Siema, z tej strony FootballManiak, a dzisiaj wreszcie na moim kanale otworzymy sobie saszetkę Panini PRIZM World Cup 2014 Brazil. No, jestem bardzo szczęśliwy, że wreszcie je mam. Otworzymy sobie nożyczkami. Uff. Wow. Ale one są piękne. Wow. Okej, mamy tak. Karim Benzema, Salomon Kalou. Wow! Mamy Aerial Assault Cristiano Ronaldo. Wow! I Sergio Aguero. Jest! Bardzo lubię tego zawodnika, bardzo chciałem tą kartę. Nie wierzę. Patrzcie. Jakie dwie super specjalne karty. Mamy też Alexisa Sancheza, Shaqiriego i Sneijdera. Super karty. Naprawdę już się nie mogę doczekać następnych saszetek. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć, FootballManiak.